O, ale że akurat na koksa?
Mąka jest.
Dziwne.
Nie no, takie żarty koksiarz.
A, jak żart to spoko.
O nie, dostanę sto na sto. A dobra, jednak nie. Co on zrobił?
Dobra.
Aaaa! O, od darcia mordy umarł.
Nie, poczekaj, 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 bo mi się kojarzy to imię. A czy ty masz jakąś ksywę oprócz Omaciek?
Felix. Mówił na mnie skurwysyn.
Nie no, ja kojarzę.
Skurwysyn diabeł. <laughs> To była dobra ksywka.
No to
Maciek ma ksywę sexy instruktor. Pierwsza lekcja za darmo. Nic nie będę zrobić.
Tumorów.
Ja przeleciałem z mojego E przez trzy osoby i te, te trzy osoby trafiły z tego Q drugiego.
Ej, a czemu wy nie macie żadnych pucharów za Clasha, tylko mój tu stoi? Ja pierdolę.
Bo nie tryhardujemy na jakimś kurwa tierze trzecim, żeby się...
Jaki puchar?
Kto mrze snubem i śmieciem? LOL!
Co się dzieje tutaj?
Ale Maciek? Znaczy...
O, a ty jesteś. Spójrz na swoje H P.
Widzę właśnie, że... Co jest? Co się ze mną stało?
Ja tak sobie dobijam do brzegu, myślę, o kurde, dobra, spoko jest. I nagle mi wybiega czterech tych i tak patrzę, dobra, jesteśmy bezpieczni na łódce, bo tak obiegali do środka. Widzę, podchodzą w jedno miejsce o tutaj i nagle wszyscy naraz tak wyjebali ci. Ja już myślałem, że się złożysz i że mnie zabijesz za to. Zobacz, jaką drogę przebyliśmy.
Widzę, że idealnie w sumie przyszłam, że...
A, ta, ej, a w ogóle widzisz to pogrubienie takie na drodze, co nie?
Jakie pogrubienie na drodze.
Jak, no jak jest nagle te...
O no, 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 no.
Tutaj wiatr działa tak jak w prawdziwym życiu i nagle zaczęło nam w twarz wiać, więc musiałem się halsować i połowę tego czasu dopłynąłem do tego miejsca, a drugą połowę ten przesmyk mały, bo musiałem iść praktycznie wzdłuż brzegu. Co nie? Ej, a to...
Dobrze, że jednak mnie nie było.